Cześć, witajcie, to ja, Barbie. Witajcie w mojej kuchni. Dzisiaj właśnie przygotowuję się do bardzo ważnego dnia. Będę pobijać rekord świata w największej porcji i w najdłuższym makaronie. Będę robiła spaghetti. Kolorowe i bardzo długie, liczące nawet kilka metrów. Więc muszę przygotować teraz mnóstwo ciastoliny, no i zabrać się do roboty. Mam tylko nadzieję, że moja maszyna do robienia makaronu jest sprawna i gotowa do takiej ciężkiej pracy. Chyba wszystko wydaje się być w porządku. Barbie naprawdę marzy, aby pobić ten rekord, więc tak jak sama powiedziała, nie traćmy już czasu, tylko bierzmy się do roboty. Potrzebuję dużo ciastoliny Play Doh, więc przygotujmy takie wielkie pudełka w kolorze na przykład ciastoliny w kolorze zielonym, w kolorze ciastoliny białym, ciastolinę w kolorze na przykład czerwonym. Do tego możemy troszeczkę zabrać takiej fioletowej, niebieskiej. Mnóstwo tych kolorów możemy ze sobą wymieszać. Ważne, aby nasz makaron był bardzo długi. Drugi ważny punkt to przygotowanie naszej maszyny. Wydaje się być ona sprawna, działa bez zarzutu, ale musimy wybrać odpowiednią końcówkę. Białą, która ma mnóstwo kropeczek, błękitną, dzięki której możemy zrobić właśnie taki kształt makaronu, takiej gwiazdki. Czerwona końcówka z paseczkami, która zrobi taki cieniutki makaron, albo też biała końcówka, która zrobi takie śmieszne rurki. To miał być makaron spaghetti, więc musimy wybrać tę końcówkę białą. Mocujemy ją tutaj, wkręcamy, tak aby czasem nie wyskoczyła. Resztę końcówek odkładamy. No i możemy zabrać się do roboty. Zacznijmy robienie tej wielkiej porcji makaronu. Musimy przygotować sobie miseczkę. Ustawiamy ją tutaj w tym miejscu. No i zaczynamy może od zielonego koloru. Wyciągamy ciastolinę i taką ogromną, wielką porcję musimy włożyć tutaj do środka naszej maszyny. Wkładamy. I z całej siły musimy to wyciskać wprost do miski.
Zaraz prawie cała zielona ciastolina zostanie wyciśnięta. O, jeszcze odrobinę. No i zaraz będziemy mogli do środka włożyć kolejny kolor, jednak na początek. O, tutaj ułóżmy cały makaron. No i wybierzmy kolejny kolor. Musimy tutaj troszeczkę to posprzątać, wyciągnąć resztki zielonej ciastoliny. I myślę, że drugim kolorem będzie taki śliczny kolor błękitny. Wow, czuję, że pobicie tego rekordu jest już naprawdę blisko. Chyba nikt nigdy wcześniej nie zrobił tak długiego makaronu, który się zmieścił w takiej małej miseczce. Jest kolor zielony, niebieski. To teraz chyba czas na kolor może biały. Włóżmy porcję białej ciastoliny do naszej maszyny. Upchajmy ją tam do samego końca. No i wyciskamy. Spójrzcie teraz tylko tutaj. Ogromna porcja ciastoliny zaraz wyskoczy. Wow, zobaczcie, jak pięknie się zmieszała z tym niebieskim kolorem. Ślicznie to wygląda. Teraz ściągnijmy tutaj ten nadmiar ciastoliny i włóżmy kolejną porcję białej ciastoliny do środka. Czas na ostatni kolor. Wkładamy odrobinę fioletowej ciastoliny. Przyciskamy z całej siły.
Wow, to chyba największa porcja makaronu, jaką kiedykolwiek widziałam. I to jest chyba najdłuższy makaron, jaki kiedykolwiek zrobiono na świecie. Obym tylko wygrała ten konkurs i pobiła rekord świata. Wtedy każdy się dowie o najlepszej Barbie, która jest najlepszą kucharką. Ojej, a co to takiego? Barbie? Barbie to coś zrobiła? Ojej, co ona zaprosiła? Całe osiedle na obiad? Wszyscy mają jeść to spaghetti? Jejku, Barbie musi być naprawdę głodna. O, Ken, cześć, a co ty tutaj robisz? Co ja robię? To ja powinienem się spytać, co ty robisz, Barbie? Co ty zrobiłaś w tej misce? Jesteś aż tak głodna, żeby zjeść tyle makaronu? Sorry, Barbie, ale brzuch ci pęknie, jeśli ty to wszystko zjesz. Ken, no wiesz ty co? Nie jestem obżartuchem. Wcale nie będę tego jadła. To jest specjalny makaron na pokaz. Zaraz muszę zrobić zdjęcie, zwołać komisję. Biję rekord świata w najdłuższym makaronie spaghetti na świecie. Barbie, a później to co zrobisz z tym makaronem? No nie wiem, jeszcze o tym nie myślałam. A co? Mogę go później zjeść? Wygląda naprawdę apetycznie. A, czyli to ty jesteś tym głodomorem. No dobra, <laughs> bez problemu. Możesz go później zjeść. Tylko obiecaj, że będziesz za mnie trzymać kciuki, żebym pobiła ten rekord świata. Napiszcie na dole w komentarzu, kochani, czy wy lubicie jeść spaghetti, bo niestety to spaghetti najdłuższe na całym świecie jest zrobione z Play Doh, więc nie możemy go zjeść. Ale zostawcie kciuki do góry i zasubskrybujcie mój kanał, jeżeli chcecie więcej spotkać Barbie, która jest kucharką. Do usłyszenia! Pozdrawiam Was! Pa, pa!